Vlogmas!
What a night. Oh, girl, I won't let you go. Counting stars when the sky comes alive. Oh, let's have a jolly holiday. Holiday. Let's have a jolly holiday. Holiday. Let's have a jolly holiday. Jolly holiday. Let's have a jolly holiday. Holiday. Holiday.
Hej, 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 witajcie w kolejnym vlogmasie. Właśnie sobie zdałam sprawę, że to już staje się takie naturalne, że my wstajemy, bierzemy kamerę i nie zwracamy nawet już uwagi na to, jak wyglądamy, co robimy, tylko po prostu bierzemy kamerę i się witamy.
Cześć! Czy wstaliśmy lewą, czy prawą nogą?
<laughs> Jak to będzie, jak się vlogmas skończy? Swoją drogą, tak się chciałam też odnieść do tego, bo ostatnio się pojawiają komentarze pod filmem, że co to będzie, jak nie będzie vlogmasów. Ej, jesteśmy dopiero, no, ciut za połową. Ale, ale jeszcze, jeszcze trochę tych filmów jest, więc jeszcze nie ma co przeżywać. Mnie to bardzo cieszy, takie, cieszą mnie takie komentarze, ale to jest takie przeżywanie już, kiedy jesteśmy dopiero w połowie. Znaczy no ile? Dwa dni, dwa dni za połową? Mniejsza o to. Póki co jesteśmy, witamy się z wami w kolejnym dniu. Yy, nie wiem, czy mam już po raz kolejny przepraszać za to, jak wyglądam, ale chyba już nie. Chyba się już przyzwyczailiście, że, że jestem tutaj w każdej możliwej wersji. Wzięliśmy się za śniadanie. Krystian zrobił <laughs> śniadanie.
No to tylko odgrzałem.
Ale odgrzałeś.
Tak.
Yy, bigos mieliśmy zamrożony, więc jemy na śniadanie bigos. Ciekawe, czy ktoś jeszcze je na śniadanie bigos, bo ja dawniej jadałam takie rzeczy bardziej na obiad niż na śniadanie. U ciebie się tak, w sensie u ciebie. No, ty taką tradycję wprowadziłeś, że bigos się je na śniadanie.
Patrząc na zasobność lodówki, no to...
Bigos. Nie będę wam w sumie na razie mówić, jaki jest plan, bo chyba chcę się ogarnąć. Nie wiem, jakoś tak nie za bardzo potem przy montażu filmów lubię na siebie patrzeć, jak tyle gadam, będąc nieogarnięta. Więc ja jem, póki jeszcze mam ciepłe. Ty jedz, bo ty potrzebujesz wrzące. I co, miłego oglądania. Mamy dzisiaj wigilię firmową i mm, miałam cały dzień zaplanowany co i jak, ale słuchajcie, wstałam, uwaga, z bolącym uchem. Uchem, rozumiecie? Póki co jest taki delikatny ból, że tylko czuję, że to, nie wiem, jakby ktoś mi tam drapnął w środku, ale no nie jest to przyjemne i to tak sobie właśnie myślę, czy to jest dobry pomysł, żebym ja jechała w miejsce, gdzie będzie głośno, gdzie będzie muzyka. W sensie nie mam takiej wrażliwości na dźwięki, ale jakoś tak mi się to wszystko <laughs> gryzie ze sobą. Do tego o szesnastej mamy być gotowe, bo jest taki transport tutaj z Tarnowa, Wigilia jest za Krakowem. No a my z Monią miałyśmy śpiewać na tej Wigilii. No i Wigilia jest dzisiaj, a my jeszcze nic nie, nie próbowałyśmy, nic nie ustaliłyśmy. Do samego końca nie wiedziałyśmy, czy to robimy i dalej nie wiemy.
I teraz tym bardziej się zastanawiamy, czy w ogóle się za to brać, bo ani żadnej próby nie było, a do tego, no, mnie jeszcze to ucho boli. No i wczoraj się umówiłyśmy, że ja na dwunastą już jadę do niej, czyli no mamy dziewiątą, więc jeszcze mam trzy godziny, ale będę musiała tam wszystko do niej zabrać. Yy, ubranie. Tak samo nie wiem, czy dobrze robię idąc w tej czarnej sukience, co wam kiedyś pokazywałam, czy ona nie jest za krótka. Póki co mam kawę i napisałam Moni, że nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym ja jechała. I napisała mi, no na pewno, więc chyba mi zabrania nie iść. Znaczy ja się czuję dobrze, no nic mi poza tym uchem nie jest. Będę musiała to jeszcze przemyśleć, póki co piję kawę, mam dosłownie piętnaście minut do zajęć. Jest już po jedenastej i ja nie wiem, kiedy ten czas y, uciekł, ale miałam mnóstwo pracy y, związanej z Thermomixem i w międzyczasie jeszcze wykład, <laughs> więc no tak uciekło trochę. W każdym razie ustaliłyśmy ostatecznie, co robimy. Znaczy, nie ostatecznie. Zadecydowałyśmy, że jadę do Moniki i tam podejmiemy decyzję, czy nam będzie wychodziło i śpiewamy tak trochę na spontanie, czy po prostu wypijemy kawę, zjemy obiad i <laughs> przesiedzimy razem do tego czasu, kiedy jedziemy na tą Wigilię. Tam sobie wezmę wszystkie rzeczy już do Moniki. I no, taki jest plan, z tym, że przez tą pracę i zajęcia troszeczkę mi czasu uciekło, więc zamiast takiego długiego, leniwego szykowania się będzie znowu w pośpiechu, więc lecę się teraz kąpać. Jezunciu, moje ucho. Jeszcze sobie może przed wyjściem szybko kalendarz otworzymy, bo później, no nie wiadomo, o której, czternastka, o której wrócę. Czternasteczka dzisiaj. I jest to serum zwalczające oznaki starzenia. Super! W końcu jakiś taki fajny produkt, który faktycznie e, będę używać nie tylko, wiecie, tak dla przyjemności, tylko jakiś pożytek z tego będzie. Mam całe dwadzieścia, prawie trzy lata. Ej, za równy miesiąc mam dwadzieścia trzy lata, więc trzeba oznaki starzenia zwalczać. Odwiedziesz mnie?
Odwiozę cię.
Sprawę mam do ciebie.
Jaką?
Zapomniałeś o czymś.
Baw się dobrze?
Nie?
Ej, o czym zapomniałem?
O czymś bardzo ważnym.
No, dziecko jeszcze nie jest do odbioru.
Nie.
Czekaj, o czym zapomniałem?
Będzie wojna.
Wszystkiego najlepszego?
No może być.
Za miesiąc?
No ale nie z okazji urodzin. Dobra, bo ludzie pomyślą, że to na serio.
A, pierwszego pocałunku.
Co?
A nie.
A może? Ej!
No.
To też! To przeze mnie też będzie wojna, tak? Mamy dzisiaj dwu i pół rocznicę ślubu.
No tak myślałem, ale chciałem dopiero powiedzieć o czternastej, nie o dwunastej trzydzieści siedem, no sorry.
<laughs> Okej.
No myślałem, że o czternastej takie rzeczy, no w godzinę.
Nie no, to oczywiście w żartach. Mam nadzieję, że wszyscy tu zrozumieją.
Ja nie rozumiem.
Chodź, jedziemy, bo byłam umówiona na trzydzieści siedem minut temu.
Tak?
Hej, hej, hej.
Hello, hello.
O tej godzinie, proszę pani, to my zdążymy kawę wypić i ewentualnie... Nie, ty jesteś pomalowana!
Tak.
Serio.
No, a co, myślałeś, że będę niepomalowana?
No. Że się będzie...
A co, chciałaś mnie pomalować?
Nie, że się będziemy malować tak obok siebie jak sierotki.
A ja mogę ci pomóc, jak chcesz.
Nie, no głupio mi tak. Zacznę od śpiewania, żeby wiedzieć w ogóle, czy się za to bierzemy.
Tak.
To lecimy z tematem. Za anielskim głosem pieni.
Dzień jeden w roku, to jest w sumie takie niezobowiązujące, więc o to sobie pomyślałam.
Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień. Dobrze nam idzie. <laughs> Ej, zróbmy to poważnie. Bo widzę, że my tak póki co to sobie wiesz.
Pitu, pitu, gadu, gadu.
Tak, tak. Poważna sprawa. Yy, teksty jedziemy za koleją.
No to co, wydrukować teksty?
A masz drukarkę?
A co, mam nie mieć drukarki?
Nie wszyscy mają.
A ty nie masz?
Mam! <laughs> A ja sobie włączę prostownicę, bo ja myślałam, że my się tu będziemy szykować na poważnie, a ty mnie wystawiłaś.
Oh, how I wish for the Christmases.
Gdzie twoje loki?
No, myślałam, żeby zrobić loki, ale tak to cały czas wychodziła taka, wiesz, jak ciotka kiepska.
Proszę pani, zawsze Krystian to robi.
Tyły?
Tak. Kubuś, chodź do mnie.
Kubuś, wyprostuj dzieci włosy.
Chodź.
A mam ci robić tak warstwowo, czy mogę tak, wiesz? Hej, siup i już.
Jakkolwiek tak leci. Oczywiście, że możesz. To i tak się skręci, zanim dojedziemy.
No to będziemy w łazience po prostu. Właśnie, jak w ogóle się czujesz?
Teściowa mi jakieś krople dała i jest okej.
Do ucha?
No. W sensie jak dotknę, tak tu, to boli, ale już nie boli tak samo od siebie.
To czujesz, nie?
Dobra, ktoś mnie ko kopiesz mnie tak, że ja pierniczę, odłóż to tu.
Dobra, nie ma co. <laughs> Otóż, otóż to nie biorę tego od ciebie.
O, odłóż to. Jak ty chcesz mnie malować? <laughs> Ja się jednak sama pomaluję. Gloria, czemu to nie zaśpiewamy?
A co to jest?
Nie wiem. In excelsis Deo gloria.
A to nie jest właśnie to? W Jezusie Chrystus?
Gloria in excelsis Deo. Pentatonix to śpiewa, ale nie z Polska. Dobra, nie było tematu.
Nie, no jest po polsku.
Jest? Nie znam. Gwiazdo betlejemska, zaświeć na niebie my. No i widzisz, jak to pięknie brzmi, a nie pójdźmy wszyscy do stajenki.
Ale to chciałam dla ludzi.
Dla ludzi? Robisz to dla ludzi czy dla siebie? Musimy ustalić, jak to ogarniasz. Na mojej warcie nie ma kombinowania w trakcie.
Nie ma improwizacji?
Where the snow would fall and the air was crisp and cold. Where we heard of angels up on high.
Monia, i jak? Wpisujemy w agendę kolędowanie z wami?
Nie wiem, zestresowałam się tym pytaniem.
Tak fajnie siedzimy i taki jemy z nosem razem
<laughs> Jak na stołówce. Takie, żeby było właśnie takie jazzowe.
Okej, jazzy razem.
Jazzy.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi,
A my do Betlejem czym prędzej pobiegli. Odkupiciel, Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. No co, chcesz tak bez próby już tu, tak?
No zajebiście jest, nie? No co, no co, źle? Jak bez próby? Godzinę, dwie godziny już siedzimy bez próby.
Po cholerę mamy to dopracowane.
Pięć minut, ale to było dobre pięć minut. Aga!
No?
Mam dla ciebie prezent.
Building Frosty the Snowman until late outside. Oh, how I wish for the Christmases of old, when all was right.
Słuchajcie, były plany na takie nie wiadomo co, że Monika nie pomaluje, bo przecież, bo przecież będziemy mieć czas na jakieś fryzury, na jakieś szykowanie się, nagrywanie, a tak nas pochłonął, e, pochłonęły te próby, gdzie i tak nie są dopracowane naszym zdaniem, że jesteśmy po prostu, znaczy ja jestem wymalowana gorzej niż na co dzień, bo się sama maluję. Jedziemy! I właśnie, i jedziemy. I jestem tak niewyrobiona, jeszcze chciałam mieć kolarki pod tą sukienką, bo jest strasznie krótka. Mierzyłam w domu i zapomniałam ich i nie będę się czuć tak komfortowo, ale mimo wszystko bardzo dziękuję za polecenie osobie, która pisała o tych kolarkach, bo to nie był mój pomysł. W domu jak mierzyłam, czułam się świetnie, wiedz o tym. Może innym razem. Lecimy. Przynajmniej jest takie lustro, że można się przejrzeć.
No prawie, jak tylko takie siatki tu nie są.
No.
Tak to ostatecznie wygląda. Inaczej, inaczej nie będzie, musi to tak wyglądać.
I babcia Schabowska przy tobie.
Dobrze gadasz. Co to dobrze gadasz? <laughs> Co ty gadasz? No jest krótka, kurczę, miałam kolarki w domu, sobie ubrałam, przymierzyłam i naprawdę czułam się rewelacyjnie. Wiecie, to nie, nie, nie było wizualnie żadnej różnicy, ale ja się czułam bardziej komfortowo. No a teraz jest jak jest, przynajmniej agrafka tu jest, a tu co? <gasps> Czy to jest od żelazka? Prawdopodobnie mam tutaj od żelazka odciśnięte.
The candlelight would glow where we used to play in the wintry wonder.
Jezu, ale ładnie. Wow.
And we'd hear carols sung from Rudolph's marching band. Oh, oh. Give me an open fire, some eggnog and mistletoe, and a sense of wonder and someone to hold close. Oh, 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 oh. Give me some ribbons and a chimney for Santa's sake. No, it's not too late. No, it's not too late. Ooh, oh, how I wish for the Christmases of old, where the snow would fall and the air was crisp and cold. Oh, how I wish for the Christmases of old, when all was right and the candlelight would glow, where we used to play in the wintry wonderland. And we'd hear carols sung from Rudolph's marching band. Oh, how I wish for the Christmases of old.
Nie ma świąt bez wspólnego kolędowania i niespodzianka dzisiejszego wieczoru. Wśród nas są cudowne osoby, które dla nas zakolędują. Monika i Agnieszka, zapraszamy serdecznie. Brawa dla Was.
I śpiewajcie razem z nami głośno.
To jest oficjalny moment, kiedy po tylu latach znajomości i tylu miesiącach życia wspólnego pierwszy raz pijemy alkohol.
When all was right and the candlelights would glow.
Kolejny prezent. Ja się dzisiaj nie zabiorę z tym wszystkim. To ja sprawdzam.
Ale mamy wszyscy to samo? Wystarczy, że Aga otworzy.
Aga, nie cię tak. Kto to tak zawiązał?
Ej, drugi powęzełek, poczekaj. Potrzymaj to winogrono.
Marta, wiesz ty co?
Jak pięknie!
Na słodko! Kubek się... I moje ulubione lindorki! I patrzcie, ogląda moje vlogmasy, wie, że piję teraz herbatę sypaną.
Chodzę do klubu, zamawiam pierwszą setę, biorę zawsze dla siebie najpiękniejszą kobietę, biorę ciebie mała, chcę byś tu została. Dla mnie, zatańczysz teraz dla mnie, wyglądasz idealnie, gdy tańczysz tylko dla mnie. Ej, ej,
Zaśpiewał wesoło.
And we hear carols sung from Rudolph's marching band. Oh, how I wish for the Christmases of old, when all was right and the candlelights would glow, where we used to play in a wintry wonderland. And we hear carols sung from Rudolph's marching band. And we hear carols sung from Rudolph's marching band.